Dnia 12 kwietnia 2019 roku o godzinie 13 w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej im. Jana Pawła II w Iwanowicach odbyło się otwarcie wystawy palm połączone z wręczeniem nagród laureatom konkursu. W tym roku organizatorzy otrzymali aż 74 prace wykonane przez dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Jury obradujące w dniu 9 kwietnia bieżącego roku miało naprawdę trudne zadanie podczas oceny palm, bowiem każda z nich była naprawdę piękna. Widać było, że spędzili wiele godzin przygotowując palmy i zapewne angażowali do pomocy krewnych lub przyjaciół. Komisja wybierająca najlepsze prace brała pod uwagę zapisy regulaminu, a zwłaszcza ten, który informował o tym, że do palm nie wolno dodawać gotowych czy sztucznych elementów. Ponadto brano pod uwagę wkład pracy i oryginalność. Wszystkim laureatom konkursu serdecznie gratulujemy. W sobotę 13 kwietnia podczas zajęć Iwanowickiego Uniwersytetu Dziecięcego uczestnicy poznali niezwykłych bohaterów. Mogli dotknąć, pogłaskać oraz dowiedzieć się wielu ciekawostek z życia gadów. Podczas zajęć uczestnicy mieli okazję obserwować z bliska żółwia, węże i jaszczurki. Było to niesamowite przeżycie. Po spotkaniu z gadami dzieci uczestniczyły w zajęciach plastycznych organizowanych przez Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach. Tematem ostatniej pracy były święta wielkanocne. Z tej okazji dzieci rysowały piękną i kolorową rodzinę kurek oraz tworzyły własnoręczne kartki świąteczne, którymi mogły ozdobić dom w okresie świątecznym. Po zajęciach Iwanowickiego Uniwersytetu Dziecięcego oraz warsztatach plastycznych następną atrakcją okazały się rodzinne, przedświąteczne warsztaty szycia realizowane we współpracy z panią Agnieszką Cieklińską. W rodzinnej i miłej atmosferze udało się z pomocą pani Agnieszki wyczarować zające, kurczaki oraz marchewki. Wszyscy uczestnicy wyszli z zajęć zadowoleni i usatysfakcjonowani swoimi zdolnościami, bo każdy prawie samodzielnie zdołał uszyć bardzo wdzięczne i kolorowe pluszaki. W dniu 14 kwietnia bieżącego roku odbyło się już kolejne spotkanie z chórem garnizonowym z Kielc. Chór pod kierownictwem pani Edyty Bobryk wziął udział we mszy świętej o godzinie 16 w kościele pod wezwaniem Trójcy Świętej w Iwanowicach. Następnie odbył się koncert pięknych pieśni pasyjnych w wykonaniu chóru i solisty Andrzeja Wiśniewskiego. Chór swoim śpiewem oraz refleksyjnym nastrojem wprowadził wszystkich słuchaczy w okres Triduum Paschalnego. Po wysłuchaniu koncertu chórzyści otrzymali piękne podziękowania oraz kwiaty. Melodia i słowa pieśni wielkopostnych wykonanych przez chór garnizonowy z Kielc na długo pozostanie w pamięci wszystkich uczestników. Dnia 28 kwietnia odbył się po raz kolejny Niebieski Bieg Świadomości Autyzmu, którego Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach już tradycyjnie było współorganizatorem.
W tym roku Aura postanowiła niemałe wyzwanie dla uczestników oraz organizatorów biegu. Mimo deszczu i błota w wydarzeniu wzięło udział 150 uczestników. Przed startem podopieczni zespołu szkół w Waganowicach odtańczyli przepiękny taniec w deszczu. Następnie odbyła się niezwykle oryginalna rozgrzewka, podczas której na wszystkich twarzach zagościł uśmiech. Wszyscy, którzy wystartowali, zmęczeni, przemoczeni, ale i dumni, że udało się pokonać przeciwności, dotarli do mety. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom odwagi i determinacji. Nie przestraszyli się deszczu i błota, dobiegli do mety i pokazali, że zawsze można na nich liczyć. W tym roku uroczystość Święta 3 Maja w gminie Iwanowice nieco różniła się od ubiegłorocznych obchodów. Z powodu renowacji pomnika nie były składane kwiaty w trakcie tych uroczystości. Obchody Święta 3 Maja rozpoczęły się zbiórką na rynku w Iwanowicach, gdzie odśpiewany został hymn. Następnie wszystkie delegacje w uroczystym przemarszu udały się na mszę świętą do kościoła pod wezwaniem Trójcy Świętej w Iwanowicach. Na zakończenie po mszy świętej swój koncert dała orkiestra Hejnał z Sieciechowic. Dziękujemy za udział w uroczystościach wszystkim pocztom sztandarowym, przedstawicielom szkół, ochotniczych straży pożarnych, kołom gospodyń wiejskich, radnym, sołtysom, orkiestrze dętej Hejnał z Sieciechowic oraz wszystkim mieszkańcom. Długi weekend majowy za nami, a dla społeczności lokalnej wsi Narama oraz miejscowości sąsiadujących w tym roku to 5 maja był wyjątkowy i szczególny. Tego dnia odbyła się kolejna edycja Nowistówki, majówki organizowanej pod patronatem Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach. W tym roku organizatorzy Fundacja Nowist, Ludowe Towarzystwo Sportowe Nowi Narama, Koło Gospodyń Wiejskich z Naramy i Ochotnicza Straż Pożarna Narama postanowili imprezę połączyć z akcją charytatywną na rzecz małego mieszkańca Naramy Augustyna Krawczyka. W niedzielę na boisku sportowym w Naramie, pomimo niesprzyjających piknikowi warunków atmosferycznych, zebrała się rzesza ludzi i to w każdym wieku. Przedsięwzięcie rozpoczęto od meczu charytatywnego, w którym lokalna drużyna, reprezentowana przez sekcję zarówno męską, jak i żeńską, stanęła do boju z reprezentacją TVP 3 Kraków. Mecz w duchu zdrowej rywalizacji zakończył się wynikiem 2-1. W trakcie rozgrywanego meczu odbył się szereg przedsięwzięć towarzyszących. Na dzieciaki czekały konkurencje sportowe, a następnie zabawy przy muzyce z animatorem. Po zakończonym meczu kolejną wspaniałą atrakcją był pokaz helikoptera. Zrobiło to ogromne wrażenie na wszystkich zgromadzonych. Każdy zainteresowany mógł tego dnia poczuć się jak prawdziwy pilot i zasiąść za sterami maszyny. Tego dnia, pomimo kapryśnej pogody, panowała miła i pogodna atmosfera. Wszyscy bez względu na wiek uczestniczyli w zabawie i przygotowanych atrakcjach towarzyszących.